Assalamu alaikum. Tak Dżabir ibn Samura opisał ostatniego z proroków, wódz pobożnych, książę wierzących, wybrany jeden z litościwszych, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wysłannik Boga, miał przyjemną twarz, okrągłą, białą i jasną, włosy opadały mu do uszu, broda była gęsta i czarna. Kiedy był zadowolony, jego twarz się rozjaśniała. Jego śmiech był tylko uśmiechem. Jego oczy były czarnawe, a rzęsy długie. Jego długie brwi były zakrzywione. Był średniego wzrostu, ani wysoki, ani niski. Szedł pochylony do przodu. Nosił sandały z garbowanej skóry. Jego spodnie sięgały do połowy łydki, a czasami tuż nad kostkami. Opisywano, że jego dłonie były bardziej miękkie niż brokat z jedwabiu. Milczał przez długi czas i był najbardziej godny, kiedy milczał. Kiedy mówił, nie mówił nic poza prawdą, miłym dla uszu głosem. Nie mówił szybko, jak wielu ludzi dzisiaj. Mówił raczej wyraźną mową, aby ci, którzy z nim siedzieli, mogli to zapamiętać. Jego przemówienie zostało opisane jako takie, że każdy, kto chciał policzyć jego słowa, mógł to zrobić bardzo łatwo. Nie przeklinał ludzi, ani się nad nimi nie znęcał. Po prostu ganił go, mówiąc, co się dzieje z takimi a takimi ludźmi. Najbardziej nienawistnym zachowaniem wobec niego było kłamstwo. Czasami powtarzał coś dwa lub nawet trzy razy, aby słuchacze dobrze go zrozumieli. Wygłaszał krótkie kazania. Podczas wygłaszania kazań jego oczy stawały się czerwone, głos podnosił się, a emocje stawały się widoczne, jakby ostrzegał przed nieuchronnym atakiem wroga. Prowadził życie proste, bez ekstrawagancji i przepychu. Pozostawił światowe życie za sobą i odwrócił się od niego. Uważał, że to więzienie, a nie raj. Aisza radiallahu anha, jego żona, powiedziała: minął miesiąc, podczas gdy rodzina Muhammada sallallahu alaihi wasallam nie rozpalała ognia w swoich domach. Żyli z dwóch rzeczy, daktyli i wody. Niektórzy mieszkańcy Medyny, którzy byli jego sąsiadami, wysyłali mleko od swoich owiec, które on pił, a następnie dawał swojej rodzinie. Wstawał w środku nocy, aby w modlitwie złożyć Panu wdzięczność. Modlił się tak długo, że jego stopy puchły. Kiedy jego żony pytały, dlaczego tak bardzo oddaje cześć Bogu, jego jedyną odpowiedzią było: czy nie mam być wdzięcznym sługą Boga? Omar, jeden z jego towarzyszy, wspominając dni, które spędził o głodzie, powiedział, że czasami prorok nie miał nawet zgniłych daktyli, aby zaspokoić swój głód. Abdullah ibn Masud, inny towarzysz i naoczny świadek, mówi, że kiedyś, kiedy Muhammad sallallahu alaihi wasallam zbudził się ze snu, ślady maty wykonanej z liści palmy daktylowej, na której sypiał, były wyryte na jego ciele.
Różni zdobywcy w annałach historii są znani z przelewania rzek krwi i wznoszenia piramid z czaszek. Muhammad sallallahu alaihi wasallam jest znany ze swojego przebaczania. Nigdy nie mścił się na nikim, kto go skrzywdził, do tego stopnia, że nikogo nie uderzył ręką, ani kobiety, ani sługi, chyba że walczył w bitwie. Jego przebaczenie było widoczne w dniu, gdy wkroczył do Mekki jako zdobywca po 8 latach wygnania. Przebaczył tym, którzy go prześladowali i wygnali jego i jego rodzinę na 3 lata w surowe góry, którzy oskarżali go o bycie szaleńcem, poetą lub opętanym. Przebaczył Abu Sufjanowi, jednemu z najbardziej złych ludzi, którzy knuli spisek, by prześladować go dzień i noc, który wraz z żoną Hind okaleczył zwłoki wuja proroka. Był najbardziej pokornym z ludzi. Siedział na ziemi, jadł na ziemi i spał na ziemi. Towarzysz opowiadał, że gdyby ktoś obcy wszedł do zgromadzenia, w którym był obecny, nie byłby w stanie odróżnić proroka od jego towarzyszy ze względu na swoją pokorę. Anas, jego sługa, przysiągł, że podczas 9-letniej służby szlachetny prorok nigdy go nie karcił ani o nic nie winił. Ci, którzy go otaczali, opisywali Muhammada sallallahu alaihi wasallam jako tak pokornego, że nawet mała dziewczynka mogłaby go trzymać za rękę i zabierać, gdzie tylko chciała. Przychodził do słabych wśród muzułmanów, aby odwiedzać chorych i uczestniczyć w ich procesjach pogrzebowych. Przebywał z tyłu karawany, by pomagać słabym i modlić się za nich. Opowiedział za zaproszenie nawet niewolników, jedząc z nimi tylko chleb jęczmienny. Dla swoich żon był najlepszym z mężczyzn. Aisza, jego żona, opisała, jaki był pokorny. Był zajęty usługiwaniem i pomaganiem w domu, a kiedy nadszedł czas na modlitwę, wykonywał ablucję i szedł na modlitwę. Zwykł łatać własne sandały i szył własne ubrania. Był zwykłym człowiekiem, który szukał w swoim ubraniu wszy, doił owce i wykonywał własne prace. Ze zbiorów hadisów Al-Tirmidhi, Sahih al-Bukhari i Sahih Muslim.